Hej, cześć, siemanko, z tej strony i teraz lecimy sobie z areneczką, bo ten odcinek od razu nagrywam na zapas i widać, że nikt nie gra o 6, więc dobrze. Dalej mam pierwsze miejsce, to mi się podoba, bo za niedługo koniec areneczki, a ja chcę trochę też dostać mintów. Mints? Tak to się chyba nazywa. A to jest ta stara arenka, no to na nią mamy dobrą taktykę. Która się wam pokazuje po prostu, o, to nie wiem, jak wam to powiedzieć, tak, i mamy jakby. Teraz wam pokażę, jak ich postawić ładnie. Same na to samo, sam tytuł odcinka mówi nam o tym. Takie coś robimy. Dobra. A tutaj jeszcze będziemy stawiali już na buście krągla. Teraz sobie szybko przyspieszamy. Gość nie wie, co się tutaj dzieje. W ogóle. Ej, to jest lepsza taktyka niż moja wcześniejsza. Bo żaden zombiak tutaj nie podchodzi, no bo na miniaturce będzie inna leciutka taktyka, ale sorry. Tutaj damy gdzieś w środek. Dobra, let's go. Ja nie wiem, co się w ogóle tutaj dzieje. Jakby gość sobie widać, że centralnie nie radzi. My tutaj zrobiliśmy to no ładnie. O. Powiedzieć wam coś? Zauważyliście, że ja już nie użyłam tego ziemniaka? Czy jakąś tak? Użyłam to do cuda, bo on jest jakby lepszy. Kosztuje troszeczkę więcej. A i zobaczcie, 72. Wątpię, aby ktoś mnie przebił. Dobijemy do stówki i wtedy mnie przez tydzień nie będzie, więc już się dowiem po tygodniu. Bo to nagrywam na zapas. Mogliśmy by takich postawić 5, ale nie ma co. Teraz jeszcze raz tą taktykę zróbmy. Ale teraz troszeczkę inaczej.
I czemu tutaj stawiam? Bo tutaj się to zrespawni. A tutaj też będzie taki inny zombie, który mnie naprawdę wkurza. Zawsze. Pyk. Nie pokara. Plus jeszcze o. Jakby mamy good taktyka. Teraz to wygrywamy. Dobra, let's go. GG. Ciężko było z tymi zombiakami, ale udało się. Na stówę więcej niż 100. Bo teraz mnie naprawdę zaczęli robić. Dodatkowe minty bardzo mi się przydadzą. Bo wiem, jakiego minta pierwszego kupię. Który będzie mi naprawdę ratował wszystko. 77. Dobijmy dzisiaj do 80 i kończmy ten odcinek. Więc dobra, tutaj hardujemy. Tup, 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 tup. Tak, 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 tak. Dobra, więc teraz totalny tryhard leci. Bo ja chyba nawet tego nie wcisnęłam. Więc jeszcze raz. Jak ta taktyka wyglądała? Nie, to było leciutko inaczej mi się wydaje. To było chyba takie coś. Dobra. A tutaj wszędzie byśmy mogli dać. A i to by nie było nawet by głupie. Sorry, że teraz zmieniam taktyki. No miałam na początku fajną taktykę, ale teraz sprawdzam, czy nie ma jakiejś lepszej.
Dobra. I przyspieszonko. Nie, zawsze używałem, okej. Więc teraz speed leci. Już boosta odpalam. Gdzie? Już mi tutaj przebili? Naprawdę? Dobra, trochę rozwaliliśmy. To mi tam się wszędzie, ja nawet nie wiem, co się tutaj dzieje i tyle wam powiem. Nie warto chyba było <laughs> dawać przyspieszenia. Co się tutaj dzieje? Sam nawet nie wiem. Tutaj się wszystko dzieje. Może 200 dobijamy. Nie, no bo nie postawiłam. Jakbym postawił, no to byśmy dobili na chill bombie. To jest nawet dobra taktyka. Ale dobra, więc w tym odcinku to było wszystko. Żegnam się z wami. Na razie i cześć!